Są to autobusy, które pojawiają się w Stalkerze, które pojawiają się na wielu fotografiach. To miejsce, czyli Jupiter, to jest prawdziwa kopalnia, dosłownie kopalnia wiadomości, kopalnia wiedzy. No jest zielono, jest dużo drzew, ale za moimi plecami całe miasto, do którego jeszcze zresztą dojedziemy. I przyznam się, drodzy moi, że zupełnie nie planowałem, aby ten vlog powstał, ale korzystajmy z tego, że jesteśmy w strefie. Co prawda jeszcze wrócimy, ale wtedy być może odpowiem na wszystkie wasze pytania i zapotrzebowania. E, bo jeżeli, jeżeli macie jakieś propozycje, jeżeli chcielibyście coś w strefie zobaczyć, piszcie to w komentarzach. E, jesteśmy w zakładach Jupiter, e, w zakładach, które owiane są naprawdę niesamowitą legendą. Krążą historie na ten temat, co tu było, co nie było produkowane. Czy tu były bomby, czy tu były radia, czy tu były telewizory, czy inne cholerstwa. Nie będę wnikał w to. Chciałbym wam pokazać ten obiekt, bo jest naprawdę bardzo ciekawy. Jestem tu po raz piąty, szósty, może siódmy, ale postanowiłem zwiedzić inną część zakładu, tą nieco głębszą. Piwnice prypeckie, prypeckie, jupiterskie można powiedzieć, oczywiście są standardową rzeczą, plus główna hala, plus jeszcze kilka hal naokoło, ale są jeszcze inne hale, które właśnie dzisiaj chciałbym wam pokazać. Będziemy chodzić, będziemy zwiedzać, oglądać. Nie będę wam opowiadał, co w tych halach było produkowane, robione, bo tak jak mówię, historie są różne. Nie chciałbym tutaj wprowadzać jakichś dziwnych plotek. Jesteśmy w pierwszej hali, kolejne już za kilka momentów. Zapraszam do Jupitera.
W Prypeci zmienia się jak w kalejdoskopie, no ale pogoda nie ma praktycznie wpływu na to, co się dzieje wokoło. Zobaczcie, to są te słynne autobusy. Dlaczego mówię słynne? E, są to autobusy, które pojawiają się w Stalkerze, które pojawiają się na wielu fotografiach, które pojawiają się w różnego rodzaju historiach. Czy one jeździły, czy one kogoś woziły? Ja myślę, że są to autobusy, które były używane przez pracowników i, i, i e, władze, że tak powiem, dyrekcję, kierownictwo zakładów Jupiter. One po prostu zostały. Złomiarze e, po całym zajściu, po całej awarii zdezelowali je zupełnie. No i tutaj wyjdzie na to, że do końca swojego życia będą już w Prypeci. Przez dłuższych kilka chwil e, szukaliśmy tego pomieszczenia. Może wyłączę, żeby nie świeciło. Szukaliśmy tego pomieszczenia. Miało być duże i miały być wanny. W pierwszym momencie pomyślałem sobie, jakie znowu wanny? Wyobrażałem sobie, że będą ogromne. Doszliśmy do hali, w której produkowane były albo czyszczone, albo nie wiem, przyznaję się, nie znam się na produkcji plastiku, bo sądzę, że tu plastik, ewentualnie podzespoły jakieś. Tu było coś produkowane. Tu są wanny, tak są przynajmniej opisane, w których coś się działo. No mógłbym ewentualnie spróbować poczytać, bo temperatury w okolicach osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu pięciu stopni. Myślę, że może do wytrawiania czegoś. Elektrycznie również to musiało być bardzo ładnie ogarnięte. Jest tych urządzeń naprawdę sporo. No robią wrażenie, nie ukrywam, że robią wrażenia. W strefie uwielbiam to, że czym dłużej chodzę, czym bardziej się zagłębiam w różne miejsca, tym bardziej mnie zaskakują. To miejsce, czyli Jupiter, to jest prawdziwa kopalnia, dosłownie kopalnia wiadomości, kopalnia wiedzy i kopalnia tajemnic.
Tym razem doszedłem do wniosku, że nie będę kupował żadnej karty, nie będę, nie będę kontaktował się z Polską. W związku z tym, korzystając z tej możliwości w Jupiterze, próbowałem właśnie gdziekolwiek się dodzwonić. Próbowałem podłączyć telefon, nie udało się. A tak zupełnie poważnie, centrala telefoniczna to było, e, można powiedzieć, miejsce, gdzie dochodziło do głównego dowodzenia. Jeżeli chcielibyście zatrzymać Jupiter w miejscu, jeżeli chcielibyście, aby zakład przestał działać, aby zaczęły się problemy, wystarczyło wejść tutaj. Zerwać kilka kabelków. Oczywiście trzeba było wiedzieć, co to za kabelki, w związku z tym jest również tablica informacyjna. Zerwać kilka kabelków i pan dyrektor byłby bardzo niezadowolony, pracownicy również, no i pewnie problemy z produkcją. My tego już robić nie będziemy, bo nie ma takiej możliwości, ale miejsce, po raz kolejny podkreślam, jest naprawdę niesamowite. Kilka niespodzianek w takich budynkach, bo te budynki robią rzeczywiście wrażenie, drodzy moi. Gabinet dyrektora. Gabinet faceta, który zarządzał tak naprawdę całym zakładem, zarządzał Jupiterem. To był sekretariat. Zobaczcie, tak wyglądał sekretariat Jupitera. Wchodzimy dalej, tu mamy pomieszczenie, gdzie widać jeszcze na stole plany. Plany różnego rodzaju urządzeń i jak wieść niesie, są to urządzenia, które miały służyć, miały pomagać w wielu wypadkach w czyszczeniu skażonej strefy. Bo nie wszyscy wiedzą o tym, że Jupiter jeszcze pracował. Zdaje się do dwa tysiące drugiego roku w Jupiterze y, działali pracownicy, działali fachowcy, działali naukowcy, których zadaniem, no właśnie nie wiadomo co było zadaniem tych ludzi. E, czyszczenie gleby, sprawdzanie stanu gleby to wersja oficjalna. Co oni tu robili, trudno powiedzieć. Swoją drogą, mała lekcja edukacyjna, tak wyglądała kaseta wideo V H S. Jeżeli ktoś z Was miał kiedyś e, tego typu urządzenie, pewnie pamięta. Młodzież niestety już nie. Kolejny, kolejna część tego gabinetu. Być może tutaj właśnie były e, kasy, być może, no na pewno tutaj jest trochę za ciemno, więc nie będę mógł Wam pokazać. Tutaj były toalety i przy okazji piękny widok, widok na cały zakład, e, widok na miejsca, gdzie pracowała administracja, bo hala była z drugiej strony. Hala była nieco oddalona, no ale po co dyrektorowi chodzić na halę? No i przy okazji mam niespodziankę dla pasjonatów fotografii. Nie dlatego, że jest tu dużo zdjęć, a dlatego, że to jest właśnie miejsce w Jupiterze, w którym wywoływane były wszystkie materiały światłoczułe. Tu najprawdopodobniej fabryczni fotografowie e, znosili swoje materiały. Być może nawet ci sami ludzie je wywoływali, e, robili kopie. Tutaj również robiono, to jest tak zwana powielarnia. Tutaj również było robione ówczesne ksero, tutaj były drukowane dokumenty, tutaj była cała dokumentacja techniczna przygotowywana. Miejsce naprawdę fajne, szczególnie dla ludzi, którzy fotografią zajmują się, bo jest to kawał historii. To są powielacze, to są urządzenia, które pozwalały, które powodowały, że to, co wymyślił pan dyrektor albo inni projektanci, można było pokazać wszystkim na zakładzie. No i dzięki planom, które tu powstawały, które tutaj były powielane, trwała produkcja. Czego? Do dzisiaj tego nie wiemy.
Legendy, historie, myślę, że bzdur również dużo powoduje, że budynek, powoduje, że cały Jupiter jest magiczny, jest kolorowy. Chodząc po tych pomieszczeniach, których jest naprawdę setki, no tysiące na pewno nie, ale setki, setki pomieszczeń, setki drzwi, mnóstwo ciekawych miejsc, luksfery, które u nas w tej chwili są już zupełnie niewykorzystywane. I takie właśnie zakątki, magiczne zakątki powodują, że w tym miejscu po pierwsze widać, że czas zatrzymał się w miejscu. Po drugie widać tragedię ludzką, e, bo tu pracowało naprawdę wiele osób. Jupiter był największym zakładem, który zatrudniał mieszkańców e, Prypeci. To oczywiście nie bierzemy pod uwagę elektrowni, ale było to naprawdę miejsce, e, dzięki któremu ci ludzie żyli, ci ludzie egzystowali, ci ludzie byli szczęśliwi, bo Prypeć to jedna z najbogatszych miejscowości w tamtym czasie, a przede wszystkim miejscowość bardzo młoda. Średnia wieku wynosiła dwadzieścia sześć lat. W tej chwili nie widać za bardzo, bo jest, no jest zielono, jest dużo drzew, ale za moimi plecami całe miasto, do którego jeszcze zresztą dojedziemy. Pomyślałem sobie, że poświęcę o cały odcinek Jupiterowi, bo to miejsce warte jest uwagi. Za chwilę spróbuję jeszcze wejść na dach i spróbuję pokazać wam całą panoramę, bo z dachu wygląda wszystko zupełnie inaczej. Zabieram was w miejsce, które obiecałem, czyli na dach. Dach Jupitera. To jest jedno z najciekawszych miejsc. Oczywiście poza szesnastopiętrowcami to jest jedno z najciekawszych miejsc, skąd można obserwować na przykład panoramę Prypeci, która, o, proszę bardzo, jest w tym miejscu. Zresztą jeżeli obserwujecie profil Czarnobyl dwadzieścia cztery, wiecie doskonale, że stąd w ubiegłym roku, nie w ubiegłym roku, co ja mówię, we wrześniu, wrzucałem kilka zdjęć jednego live'a. Tutaj również widać elektrownię, widać sarkofag, widać zarysy w tej chwili, bo jest mgła, pogoda jest nie najlepsza.
Ale to jest właśnie Jupiter, to jest wizytówka tego miasta. Poza elektrownią, to tutaj najwięcej jest legend, tu jest najwięcej historii. No i myślę, że fajnie, że odwiedziliśmy i zwiedziliśmy to miejsce w sposób taki troszeczkę bardziej szczegółowy. Na dzisiaj to tyle. Zapraszam na kolejny odcinek. Oczywiście pamiętajcie o łapkach, pamiętajcie o subskrypcjach, ale o tym chyba już powtarzać nie muszę. Trzymajcie się.